Własność intelektualna. Utwór, patent, wzór użytkowy, wzór przemysłowy, dozwolony użytek, Creative Commons, domena publiczna, prawa majątkowe, prawa osobiste, uff, prawa autorskie. Temat budzący chyba skrajne emocje, czasem spędzający twórcom sen z powiek, a czasem marginalizowany i wręcz olewany. Ja nazywam się Leszek Losza i zapraszam na pilotażowy odcinek nowej serii filmów, w ramach której wraz z ekipą Śląskiego Kusika postaramy się oswoić ten niepotrzebnie chyba demonizowany obszar. Witam w Otwartej Pracowni. W ramach takiej, powiedzmy, rozbiegówki do tematu zajmiemy się dość ciekawym, a wydaje mi się mocno niedocenianym zbiorem prac, jakim jest archiwum wygasłych patentów. Patent jest to prawo na wyłączność do korzystania z opracowanego wynalazku przez jego autora bądź podmiot, który takie opracowanie zlecił. Aby uzyskać patent, trzeba przygotować dosyć złożoną dokumentację techniczną, która po wygaśnięciu patentu przechodzi do domeny publicznej. Oznacza to dla nas to, że możemy z takiej dokumentacji korzystać bez praktycznie żadnych ograniczeń, nawet do celów komercyjnych. Dzisiaj skupię się jednak na estetycznej stronie wzorów patentowych i poszukam jakiegoś fajnego opracowania graficznego, które posłuży mi jako plakat, ale można by je też wykorzystać jako nadruk na koszulkę, tło pod naszą stronę internetową, czy w dowolnym innym, nawet komercyjnym zastosowaniu. Na nasze szczęście, dzięki różnym umowom międzynarodowym, wnioski patentowe są udostępnione szerokiemu gronu odbiorców za pośrednictwem takich zbiorczych archiwów i w Europie jest to Europejskie Biuro Patentowe, które, którego zasoby znajdziemy na stronie e p o kropka org. I tutaj na samej górze strony mamy wyszukiwarkę. Już tutaj wcześniej wyszukiwałem dosyć znanego patentu, który całkiem niedawno odbił się szerokim echem na całym świecie. I tutaj poszukamy sobie zabawkowych klocków do budowy. Przeszukamy patenty.
I tak, żeby ułatwić sobie przeszukiwanie, prowadzimy sobie tutaj filtr od najstarszego. I jak możecie zauważyć, mamy tutaj wnioski patentowe już z osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Tutaj jest akurat wniosek odnośnie form do odlewów konkretnych zabawek. Możemy sobie podejrzeć dowolny projekt. Tutaj widać od razu grafikę, można sobie ją przybliżyć. Wnioski są naprawdę w fajnej rozdzielczości udostępniane i właściwie te wszystkie rozwiązania techniczne, które tutaj są zastosowane, mimo tego, że były wprowadzone no, już akurat w tym wypadku ponad sto lat temu, e, mogą być ciekawą inspiracją do naszych projektów. Szczególnie jeśli jesteśmy makerami i, i, i lubimy odtwarzać takie stare, fajne, historyczne rzeczy. Ja przejdę jednak dosyć szybko do lat pięćdziesiątych minionego stulecia, kiedy to został zgłoszony do patentu najsłynniejszy obecnie klocek na świecie. Tak, gdzieś tutaj. Ta, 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 ta. Interlego A G. Tak jest. I tutaj można sobie rzucić okiem, jak wyglądał oryginalny wniosek patentowy na klocki Lego. Ten patent wygasł dosyć dawno, jednak sama firma Lego próbowała zabezpieczyć swoje prawa jeszcze w ramach innych procedur, między innymi starając się zablokować wzór klocka jako wzór towarowy, właściwie wzór użytkowy bądź wzór przemysłowy swojego produktu. Ale ostatecznie sąd oddalił te roszczenia, więc od już prawie dekady możemy spokojnie korzystać z dowolnych wzorów opartych na podstawowym patencie Lego. Właściwie wcześniej również było to możliwe, mimo tego, iż firma bardzo mocno próbowała ograniczać rynek w tym zakresie i wprowadzać monopol na produkcję tych klocków. Jednak nie miała takich możliwości prawnych i troszeczkę naciągała rzeczywistość do swoich potrzeb, ale to często bywa w ten sposób w wypadku dużych graczy na rynku. W każdym razie Dzisiaj możemy spokojnie skorzystać sobie i do modelowania, czyli możemy zaprojektować klocki bazujące na tym rozwiązaniu i je produkować bez żadnych ograniczeń, sprzedawać komercyjnie. A możemy też wykorzystać dokumentację, która została tutaj załączona i chociażby wydrukować sobie koszulkę z takim nadrukiem. Ale ze względu na to, że ten wzór jest jednak już dosyć mocno popularny w internecie i często eksploatowany, a natrafiłem ostatnio na dosyć ciekawe rozwiązanie, z którym wcześniej się nie spotkałem. O, tutaj. Jest bardzo ciekawy patent klocka. Sobie powiększyć tutaj. O, tak. Mamy kilka stron, z których możemy sobie dowiedzieć się w tym momencie, jak, jaki był plan na funkcjonowanie. Nie wiem, czy weszły do produkcji te klocki. Całkiem możliwe, że weszły. Ale samo opracowanie graficzne robi naprawdę fajne wrażenie i myślę, że idealnie taki print nadawałby się na fajny plakat do powieszenia u mnie w biurze. Dlatego przejdziemy sobie do sekcji pobierz, oryginalny dokument i teraz w formie P D F a mamy interesującą nas grafikę. Jest na kilku stronach wraz z opisem. Wydaje mi się, że skupimy się na, na pierwszej stronie. Puścimy do druku. Ok, tutaj wydrukowaną naszą grafikę. I teraz, żeby fajnie pasowała nam do wystroju wnętrza, warto by ją troszeczkę jeszcze może dopasować do czasów, z których pochodzi. To jest akurat pięćdziesiąty siódmy rok, ale myślę, że jeżeli ją troszeczkę postarzymy, e, postarzymy ten nasz wydruk, to będzie robiła znacznie lepsze wrażenie nad e, biurkiem. Ok, do postarzenia wydruku przydadzą nam się trzy rzeczy. Po pierwsze, kubeczek mocnej herbaty. Po drugie, kuwetka. A po trzecie, Żeby troszeczkę przyspieszyć proces, użyjemy żelazka. I teraz tak, kolejno wrzucamy sobie nasz wydruk do kuwetki. Zalewamy herbatką, żeby nam się dobrze zaparzył. Herbata jeszcze jest trochę gorąca. O. Uważać tylko, żeby nam się nie porwał, ale wpuścić też trochę tej herbaty pod spód. Tak. Super. Ja sobie wykorzystam jeszcze torebkę, w której jest dużo mocnej esencji. Można ją troszeczkę powpychać w naszą kartkę, tak żeby porządnie wydruk się napił. Napchamy go tu dosyć mocno. Można zostawić na troszkę dłużej, jeżeli chcemy osiągnąć mocniejszy efekt, tylko trzeba uważać, żeby nie rozmoczyć papieru za bardzo. No, wtedy może nam się rozpaść. Ok, powiedzmy, że na tym etapie zakończymy. Odlejemy sobie, przesuszymy troszeczkę naszą kartkę. Zaczęła się robić taka żółtawa. Właśnie o to chodzi. Wezmę sobie dodatkowy papier. Rozłożę sobie tutaj. Ok. Na papier wyłożymy nasz wydruk. Się zawinęło. Przykryjemy jeszcze jedną kartką, żeby jednak nie przepalić. Papier też, ten dodatkowy, pomoże nam wciągnąć więcej wilgoci. Teraz weźmiemy odpowiednie narzędzia. O tak. Bo żelazko już jest porządnie nagrzane. Więc można troszeczkę osuszyć nasz wydruk. Można to zrobić też w dłuższym procesie, czyli po prostu powiesić sobie na klamerkach w kuchni, czy na balkonie, czy w łazience i pozostawić do wyschnięcia. Ale dzisiaj nie mamy tyle czasu, więc troszeczkę pomożemy sobie Takim przyspieszaczem. Ok, zobaczmy na, na ile przeschło. Myślę, że tu papier dosyć mocno już wypił. Super. Już niestety za mokry, żeby wpić coś więcej, ale spróbujemy sobie delikatnie już teraz. Ok, już prawie suche. Suszenie żelazkiem ma jeszcze tę zaletę, <clears throat> że pod wpływem temperatury papier też troszeczkę ściemnieje. Pojawią się nam też tutaj dodatkowe takie skazy. Trzeba uważać, żeby nie przetransferować sobie całego druku na żelazko albo na papier, który ma je pod spodem, co pod wpływem temperatury może mieć miejsce. Ok. I właściwie nasz wydruk jest już gotowy. Teraz myślę, że możemy znaleźć dla niego dobrą ramkę i zawiesić u siebie w biurze, a nawet rozpocząć seryjną produkcję wydruków na sprzedaż. Warto pamiętać jednak o zamieszczaniu na naszych pracach informacji o tym, skąd pochodzą i na jakich zasadach je publikujemy. Dlatego ja przygotowałem wcześniej taki opis, który nakleję sobie dodatkowo na, na wydruk, mimo tego, że tutaj na dole powinno być widać, tak, są autorzy pracy, są przedstawieni, aczkolwiek dla czystości sytuacji myślę, że warto tutaj dodać, skąd pobraliśmy plik, z jakiego roku pochodzi i właśnie w jakiej domenie się znajduje. To jest fajny element zawsze edukacyjny i myślę, że warto promować jak najlepsze opisywanie naszych zbiorów, a szczególnie już prac, które przygotowujemy w celach komercyjnych.
Ok, tak wygląda opis, który przygotowałem. Mamy tutaj nazwę samego patentu, autorów, źródło, licencję, czyli praca jest dostępna w domenie publicznej na podstawie wygaśnięcia patentu. I jako taką dodatkową ciekawostkę podałem również numer i datę zgłoszenia patentu. Taką metkę sobie możemy wyciąć. Ok. I na odwrocie naszej pracy nakleić. Jeżeli chcielibyśmy taki wydruk wykorzystać w celach komercyjnych, na przykład zacząć produkować koszulki z takim nadrukiem, to warto wtedy taką metkę umieścić na koszulce, a można, czasami wystarczy podać na takiej metce adres strony internetowej, na której nasza koszulka będzie opisana i gdzie będziemy mieli podane właśnie wszystkie te źródła, które tutaj się znalazły. Więc teraz nie pozostaje nic innego, jak oprawić i zawiesić w widocznym miejscu. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach.